Patriotyzm lokalny Raciborzan na razie nie zawodzi. Aktualnie w konkursie Podwórko Nivea zajmujemy dziewiętnaste miejsce. I chociaż musimy trzymać rękę na pulsie, to i tak możemy już być dumni z wyniku, ponieważ w konkurencji bierze udział, uwaga, aż tysiąc dziewięćdziesiąt siedem lokalizacji. Trwa właśnie druga tura akcji, na zasadach której firma Nivea wybuduje dwadzieścia rodzinnych placów zabaw w całej Polsce.
Zachęcam wszystkich uczniów szkół podstawowych, a także gimnazjów do udziału w konkursie Nivea. Oczywiście wybieramy tutaj, głosujemy na boisko. Można otrzymać środki na urządzenie teraz już tylko dwudziestu parków takich dla, dla dzieci, wyposażenia oczywiście w sprzęt. Więc myślę, że jest to naprawdę godne uwagi. Oczywiście zależy to od nas samych, zależy to od mieszkańców, którzy mogą poprzez zarejestrowanie się na stronie pod...
I przecież to nic nie kosztuje.
Absolutnie, absolutnie, a możemy zyskać.
Przypominamy, co należy zrobić, żeby w Raciborzu powstało wyjątkowe podwórko.
Ten pierwszy krok to jest właśnie zarejestrowanie się, kliknięcie i głosowanie po prostu na, na, na to, żeby Racibórz, tak, tak, żeby Racibórz oczywiście uzyskał jak najwięcej głosów, a dwa to jest wypełnienie jeszcze kuponu. Specjalny kupon, który jest przygotowany, można to ściągnąć z naszej strony internetowej, jest to na stronie miasta. Wiem, że i portale tutaj podawały taką możliwość.
No właśnie, cóż to za tajemniczy kupon? Mianowicie, żeby podtrzymać, a nawet przeskoczyć obecny stan rzeczy w rankingu, Raciborskie Centrum Kultury oraz Miasto Racibórz namawia do głosowania w postaci tej kuszącej oferty.
Ten kupon wrzucić do urny, która znajduje się w Raciborskim Centrum Informacji przy ulicy Długiej. No to też nasza, nasza kolejna, kolejne nasze miejsce działania. I tam głosować można do końca miesiąca, więc to jest najważniejsze, żeby właśnie oddać głosy do końca miesiąca. Jednocześnie też ten kupon wrzucić do urny, ponieważ później komisja będzie wybierała pięciu z tych wszystkich, którzy składali kupony, pięciu szczęśliwców, których mogą otrzymać nagrody, nagroda w wysokości trzystu złotych. W związku z tym myślę, że warto. Tak jak tu mówiliśmy na początku, nic to nie kosztuje, a można zyskać. No jednocześnie można zyskać naprawdę dwa piękne obiekty, na których będą po prostu bawić się dzieci.
Warunkiem otrzymania nagród jest jednak uzyskanie przez miasto Racibórz statusu zwycięzcy w konkursie. Nie pozostaje nam więc nic innego, jak wziąć sprawy w swoje ręce i systematycznie głosować za pośrednictwem aplikacji na stronie w w w kropka nivea kropka p l ukośnik podworko do trzydziestego pierwszego maja. Raciborzanie, do dzieła!